Siema, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jest kolejny film ze SryCrafta i dzisiaj ogółem, jak pewnie wiecie, jest 2024, dobra, już się ogarniam, jest 2024 rok i dzisiaj będzie sylwestrowy specjał. Wiem, Sylwester był rok temu i dzień temu jednocześnie, ale jak w nowy rok, jak 1 stycznia wyślę film sylwestrowy, to nic się nie stanie. Do tego, co tam się stało, zaraz przejdziemy. Ale najpierw zapewne wiecie, co się teraz wydarzy. Oj tak, no to samo co rok temu, czyli mechanizm. Ten wybuchowy nowy rok, czy coś. A zatem, uwaga. Ej, zobaczmy, czy się TNT podpali. O, bo teoretycznie o, dobra, podpala się. Uwaga. Bum. Jej, ale fajnie. Co? Ej, nie wierzę. Tyle tych TNT było, a ten blok się utrzymał. Tak czy inaczej, no myślę, że tutaj bardzo ładnie wyszło. Ten wybuch. Ta czwórka to... <clears throat> Dzisiaj robiłem tę czwórkę. Jest to liczba zmieniająca się, która się zmieniła. Także myślę, że nic się nie stało, jak jest taka trochę też zbyt nisko i w ogóle też jakaś niska jest to jeszcze niedopracowany brak profesjonalności. Ale o, tu aż TNT wyskoczyło tutaj, nie, no bardzo ładnie. Znaczy... O, dzień dobry. No, bardzo fajnie, tu wybuchło. Jestem zadowolony, ładny efekt. A zatem czas na dalszą część odcinka. Mianowicie... <clears throat> Zapewne pamiętacie, jak kilka chyba dni temu, jak się nie mylę, kilka tygodni, rok temu, tutaj był specjał świąteczny, wyzwanie od Bartka. Bartek kazał mi ubrać choinkę na wysokość 45 bloków. Zrobiłem na wysokość 47, bo nie spodziewałem się, że gwiazdka będzie tak wysoko. I tutaj chyba się coś zepsuło, nie? Tu się chyba coś zepsuło, bo ogółem bardzo, ale...
Bardzo, ale to bardzo mądry ja umieścił na tej choince piorunochron. Chwila. O, jak tutaj widać, mamy piorunochron. Także to była mądra decyzja podczas jakiejś tam randomowej burzy po prostu piorunochron zadziałał i choinka poszła z dymem. Ile nietoperzy, what? No dobra. A zatem z okazji tego czegoś, tych czterech liczb, z okazji tych czterech nowych liczb, szkielet. Życzę wam, widzowie, żeby... Nie wiem, już składałem wam życzenia na ten... U, dużo tego dirta. Świąteczne, ale więc myślę, że tak na szybko złożę i noworoczne. No, żeby były sukcesy w tym nowym roku, żeby tak jak się obiecująco myślę, że zapowiada, tak żeby był również bardzo fajny, żeby no, spełnienia marzeń i w ogóle takie tam. Oh no! Znowu burza! O, już widać, już widać, widzowie. Się choinka znowu podpala. Także jesteśmy świadkami genezy, upadku choinki. Widzimy, jak pioruny w nią naparzają. <laughs> No także bardzo sympatyczne przywitanie nowego roku. No myślę, że specjał też fajnie wyszedł. W środę Jurek i Czerwony Ogórek. A ja się z wami już na ten czas żegnam. Pamiętajcie, by zostawić suba, łapkę w górę. A no i nie wiem, wszystko tam. Subskrybujcie mój kanał. No i jeśli chodzi o ten odcinek, to już byłoby na tyle. Pa, pa!